Jak działa procent składany? Najpotężniejsze narzędzie budowania majątku. Procent składany to jedno z najpotężniejszych narzędzi finansowych, jakie możesz wykorzystać do budowania majątku. Albert Einstein nazwał go ósmym cudem świata i miał rację. To mechanizm, który pozwala Twoim pieniądzom pracować dla Ciebie, a z czasem przyspiesza tempo wzrostu Twojego kapitału. Czym jest procent składany? Procent składany to proces, w którym zarobione odsetki lub zyski są regularnie dodawane do kapitału początkowego i w kolejnych okresach również generują zysk. Innymi słowy, zarabiasz nie tylko na swoim kapitale, ale także na odsetkach od wcześniejszych odsetek. Dlaczego procent składany jest tak skuteczny? Dzięki procentowi składanemu nawet niewielkie kwoty, inwestowane regularnie przez długi czas, mogą zamienić się w pokaźny majątek. Sekret tkwi w czasie. Im wcześniej zaczniesz inwestować, tym większy efekt uzyskasz dzięki kumulacji zysków. Czas działa na Twoją korzyść, jeśli pozwolisz pieniądzom rosnąć bez ich ciągłego wypłacania. Przykład działania procentu składanego. Załóżmy, że inwestujesz 500 zł miesięcznie i uzyskujesz roczną stopę zwrotu 8%. Po 10 latach zgromadzisz około 91 tysięcy złotych, z czego ponad 30 tysięcy złotych to sam zysk z odsetek. Po 20 latach będzie to już ponad 275 tysięcy złotych, a po 30 latach prawie 700 tysięcy złotych. To magia procentu składanego. Im dłużej inwestujesz, tym szybciej rośnie Twój kapitał. Gdzie najlepiej wykorzystać procent składany? Regularne inwestowanie w fundusze ETF, lokaty i konta oszczędnościowe, choć z mniejszą stopą zwrotu, programy emerytalne, IKE, IKZE, długoterminowe inwestycje w akcje lub obligacje. Jak zwiększyć efekt procentu składanego? Zacznij jak najwcześniej. Czas jest Twoim sprzymierzeńcem. Inwestuj regularnie, nawet małe kwoty, reinwestuj zyski. Nie wypłacaj ich zbyt wcześnie. Wybieraj instrumenty z potencjałem wzrostu. Unikaj inflacji, szukaj inwestycji, które ją pokonują. Podsumowanie: procent składany to potężne narzędzie, które może diametralnie zmienić Twoją przyszłość finansową. Im wcześniej zaczniesz i im dłużej pozwolisz pieniądzom pracować, tym większy efekt osiągniesz. Nie trzeba być milionerem, by budować majątek. Wystarczy czas, systematyczność i mądra strategia. Subskrybuj Kapitał w Grze, aby dowiedzieć się więcej o inwestowaniu, finansach i budowaniu wolności finansowej.